TV Republika, która niezmiennie odnotowuje wzrost oglądalności, wciąż zaskakuje swoich widzów. Ostatnio stacja zdecydowała się na śmiałe posunięcie, jakim było zatrudnienie Edyty Lewandowskiej, związanej niegdyś z wiadomościami emitowanymi na antenie TVP1. Dziennikarka dołączyła do głównego wydania programu informacyjnego Dzisiaj, w którym główną rolę odgrywała dotychczas Danuta Holecka. Jak podaje informator portalu plotek.pl, to właśnie ją najbardziej zaskoczyła decyzja dyrektora programowego stacji. Danuta Holecka była dotychczas jedyną kobietą występującą w programie Dzisiaj. Prócz czołowej twarzy TV Republika, widzowie stacji mogli zobaczyć w nim jeszcze Jacka Sobalę. Jak podaje informator serwisu plotek.pl, taki stan rzeczy bardzo odpowiadał dziennikarce. Dołączenie do zespołu Edyty Lewandowskiej miało sprawić, że Holecka poczuła się zagrożona. Nie jest tajemnicą, że Danusia lubi grać na siebie. A teraz będzie musiała dzielić program z inną byłą gwiazdą TVP. W TVP ją tolerowała, bo tam było kilku prowadzących. Tu miała być najważniejsza. Poza tym Lewandowska ma dostać jeszcze jakiś autorski program, więc będzie trochę odciągała uwagę widzów od Holeckiej. Nic więc dziwnego, że, jak podaje informator portalu, Danuta Holecka ma dystansować się od nowej koleżanki. Da się wyczuć, że, delikatnie mówiąc, nie pała wielką sympatią do Edyty Lewandowskiej. Jest do niej bardzo zdystansowana. Jak kogoś bardzo lubi, to o nim mówi jak ciocia o swoim ulubionym kuzynie. A w tym przypadku wieje chłodem. Wszyscy się zastanawiają teraz, jak to się dalej potoczy. Na razie Danusia wyczuwa teren i czeka na rozwój sytuacji. Edyta Lewandowska nie ukrywa natomiast, że nowe wyzwanie zawodowe przysparza jej sporo nerwów. Jak przyznała dziennikarka w programie śniadaniowym TV Republika Wstajemy, już przed pierwszym odcinkiem Dzisiaj czuła ogromny stres. Czułam się jak na prawdziwym debiucie. Byłam tak zdenerwowana. Wczoraj naprawdę byłam zdenerwowana, przysięgam. Nie pamiętam, kiedy tak bardzo. To nawet nie chodzi o dużą przerwę. Ale tak mi bardzo zależało, żeby było tak fajnie, bo wszyscy znajomi mnie oglądali, wszyscy znajomi mojej mamy i to wszystko to spowodowało.